Jak przygotować się do rozmowy handlowej? No jak? Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Przygotowanie. No właśnie. Po co? Jak? Dlaczego? Jak ty przygotowujesz się do swoich rozmów handlowych? Okej, będzie handlowo i konkretnie bardzo. Na początek kilka wydawałoby się banalnych rzeczy, ale poza tym, że banalnie, to cholernie ważnie. Przygotujemy się dziś do rozmowy handlowej, prawdziwej. No dobrze, przecież ja to wszystko wiem. Po co mi to? Przygotowywać? Kto tu się przygotowuje do rozmów handlowych? Nie da się omówić w ciągu kilkudziesięciu minut tego tematu, nawet nie myśl sobie, że to możliwe. To tak jakbym ci powiedział, że w ciągu 30 minut za pomocą podcastu pokażę ci, jak zostać zawodowym kucharzem, tancerzem albo nie wiadomo kim. Potraktuj ten podcast raczej jako informację, ile rzeczy trzeba wziąć pod uwagę, aby rzeczywiście być przygotowanym zawodowo do rozmów handlowych. A i tak zobaczysz tu tylko taki malutki, niewielki fragmencik. No tak, to tak na dobry początek. Zamiast mówić, jak w 5 krokach zostać zawodowcem, mówię ci, że nim nie będziesz. <laughs> Raczej powinieneś odkryć, ile pracy przed tobą, no ale kilka wskazówek, które otrzymasz, no bo po coś tu przecież jesteś na tym podcaście, kanale. Przygotuj się. No to banalne słowo, przecież ja to wiem. Po co? No tak, wyobraź sobie, że dobry sportowiec przystępuje do walki lub do meczu, do jakichś zawodów. No jest dobry, więc nie musi trenować, przygotowywać się. To co się stanie, jeśli tak na spontanie do tego podejdzie? No wiadomo, co się stanie. W sporcie to wszyscy wiemy. Ale jak widzę, mnóstwo osób uważa, że w biznesie nie stanie się nic. Nie trzeba się przygotowywać. Dobrze, to pokażę to na przykładzie pewnej transakcji handlowej, faktycznej. Dosyć trudnej, ale posłuchaj. Popatrz, zgłosił się do nas klient, człowiek prowadzący firmę, mający pewien pomysł. Produkuje coś tam spożywczego, nie mogę mówić co. I założył sobie, że to coś spożywczego chce sprzedawać do jednej z największych polskich sieci handlowych. No wiadomo, jak tam trafi, no to ze zbytem nie ma problemu. Trzeba tylko produkować. Ale problem jest w tym, aby to tam trafiło. Przygotował się, no tak sądził, że się przygotował. Miał próbki, opakowania, nawet potrafił na tyle zainteresować kupców tej sieci, że umówili się na spotkanie z nim. Na spotkaniu przedstawił swój pomysł, pokazał, co to jest. Zjedli razem te próbki wszystkie, pokazał, jak on to robi, jakie ma moce produkcyjne, jakieś certyfikaty, coś o jakości mówił, jakie walory ma ten produkt. No, czyli powiedział wszystko o sobie, aby zainteresować. I wszystkim się generalnie podobało. I powiedzieli, że potrzebują chwilę czasu na zastanowienie. No to sobie poszedł.
No i co teraz? No teraz się zastanawiali. Tak myślał. Popatrz. Pokazał, co ma, powiedział, co chce, a teraz co? Oni mają mu umożliwić ten biznes? Ci ludzie? Czy aby na pewno zrobił wszystko to, co potrzeba? No, pomęczył ich potem telefonami i stało się. Zaproponowali, że kupią na próbę do części sklepów. No to zajebiście, to super. Ale zaproponowali cenę 3,80 zł za sztukę. Bo tyle mogą zapłacić oczywiście. Tak powiedzieli. No, skoro tak mówią, to znaczy, że tak jest. No i to jest koniec, dramat. Za tę cenę nie jest w stanie produkować i sprzedawać. Przecież mówił na spotkaniu, że chce 4,50. No skoro tak mówił, to znaczy, że tak jest, bo on tak mówi. No dobra, ale stwierdził, że będzie z nimi negocjował. No się da urobić ich jakoś. Ale tu okazało się, że nie ma pola do negocjacji. Jak się okazało? No nie chcą rozmawiać. Akceptujesz, chłopie, te warunki cenowe? No okej, to dopiero przejdziemy do dalszych warunków. Nie akceptujesz? No to zjedz sobie sam to, co produkujesz, smacznego. No i co teraz? Pomysł dobry. Wszystko gra. No tylko nie gra. Co się stało? Ano właśnie, pan zrobił to po swojemu, a rozmawia z zawodowcami. Jemu zależy na tym. Im niekoniecznie. On bez nich ma problem. Oni bez niego nie mają problemu. Raczej on może być problemem dla nich. No i co teraz? No, sprawa jest bardziej skomplikowana, ale przede wszystkim błąd popełniony został na etapie właśnie przygotowania do spotkania. Jaki błąd? No to popatrz. Przede wszystkim to, że coś produkujesz i chcesz sprzedać, to nic nie oznacza. To oznacza tylko tyle, że produkujesz i chcesz sprzedać i tyle. Jeśli rozmawiasz z dużą siecią, a po drugiej stronie siedzą kupcy, no to to są zawodowcy. I rozjadą cię walcem, jeśli tylko poczują, że mogą. Pamiętaj, to jest biznes. I to nie jest przyjazne środowisko, a ci kupcy to nie są twoi przyjaciele. To kupcy. Po jednej stronie uczciwy i pracowity producent, a po drugiej zawodowi kupcy. Jeden zna się na produkcji, a drudzy znają się na tym, jak kupować. No i bęc, masz problem. Produkt, sam pomysł jego i produkt jest ok, ale czy ten człowiek przewidział wszystko? Czy się przygotował? No dobrze, przygotowywaliśmy się do tego tematu wspólnie. Otóż, czym w istocie jest jego produkt? To przekąska, którą ludzie mają kupować impulsywnie. Zdrowa i na wyciągnięcie ręki ma być. Dobrze.
Jak ona ma trafić do sklepów? Jaką drogę musi odbyć w łańcuchu dostaw, aby logistyka nie sprawiała problemu? Im nie sprawiała problemu. Jak ją pakować, aby w magazynie centralnym mogli łatwo konfekcjonować, czyli dzielić mniejsze zamówienia na sklepy? No i tu trzeba było sobie odpowiedzieć na pytanie. Ile średnio dziennie powinno tego czegoś schodzić na jednym sklepie? To dopiero pomoże odpowiedzieć na te wcześniejsze pytania. Dalej, jak często sklep jest zatowarowany? Jaki termin ważności musi mieć produkt w związku z tym? I tu wyszło nam, że aby uniknąć kłopotów, trzeba pakować w tak zwane sety po 6 sztuk. W opakowania zbiorcze, aby było łatwo transportować na sklep. Dlaczego po 6 sztuk? No, to znów trzeba było zrobić pracę domową. Średnio sklep, taki średnio, no umówmy się, mocno uśredniając to, tak zwany trafik wejść, to dziennie około 400 osób. Założyliśmy, że minimalna konwersja powinna być na poziomie 5%, czyli około 20 osób ma to kupić dziennie. To jest minimalna i jest dobra, logiczna była. No, sprawdziliśmy to. Czyli trzeba tak pakować, aby trafiać jak najbliżej pewnej liczby i tu wyszło 6 sztuk, bo 4 opakowania zbiorcze to 24 sztuki. 3 to 18. A więc tak będzie najczęściej towarowany sklep. A jest towarowany raz na 2 dni, czyli 48 lub 36 sztuk. Termin ważności 4 dni wystarczy, no bo transport z fabryki do magazynu centralnego jeden dzień, drugi dzień transport na sklepy i 2 dni na sprzedaż, czyli 4-dniowy termin powinien wystarczyć, nawet z lekkim zapasem, ale aby było pewniej, dajemy piąty dzień. Tak układamy produkcję, żeby było 5 dni terminu ważności. Teraz, dlaczego konwersja 5%? Ano, sprawdziliśmy to w praktyce, obserwowaliśmy, zebraliśmy mnóstwo informacji z różnych miejsc. Jak podobne produkty rotują na kilkunastu sklepach. Podobne, ale nie takie same. Ale z perspektywy konsumenckich zachowań to są produkty zbliżone. No i tak wyszło nam, że 5% dziennie konwersji ilościowej to jest pewne, to musi się wydarzyć. To minimum, które zniknie ze sklepów codziennie. Ale pod jednym warunkiem, że będzie ustawione w odpowiednim miejscu. Lodówka, chłodnia taka, tuż przy kasie. To też trzeba wiedzieć i przewidzieć wcześniej, bo ustawią to nie tam, gdzie trzeba i masz pozamiatane. Czy produkt pasuje do konceptu sklepu? To jest pytanie. Czy klienci sklepu mogą go kupować w ogóle? Czy mogą to kupić? Sprawdziliśmy. Oczywiście, że tak. Bo w tej sieci kluczem zakupowym są drobne, impulsywne zakupy na zasadzie a wezmę, bo fajne i mi się przyda i nie mam czasu. Szybko. Poza tym ludzie dokonują tam zakupów, między innymi, bo są w drodze, bo nie mają czasu. A więc nasz produkt idealnie wpisuje się w zachowania konsumentów, klientów tego sklepu. Teraz, bardzo ważne.
Czy ten produkt czasami nie zastępuje innego, który mają w ofercie? No bo jeśli zastępuje, no to chłopie, robisz sobie problem. Sprawdziliśmy to. Nie zastępuje. Będzie dodatkiem. Czyli niesamowicie pozytywnie wpłynie na tak zwany koszyk klienta. Niczego nie zastępuje, a tylko podnosi wartość koszyka. No, czyli podnosi wartość jednego z najważniejszych współczynników handlowych podlegających ocenie tej sieci. Zresztą każdej sieci. No, w każdej sieci. Tak. To trzeba wiedzieć, ponieważ ten współczynnik jest cholernie ważny. Jeśli nasz produkt by zastępował inny, to ten współczynnik nie będzie się poprawiał, a to błąd. I z perspektywy kupców może być barierą, która spowoduje, że po prostu niechętnie do tematu podejdą. Wydaje się, że jest idealnie, a nie będzie idealnie. Nawet nie będziesz wiedział dlaczego. Ale nasz produkt nie zastępuje, czyli wpływa na zwiększenie tego współczynnika. A to cholernie ważne podczas negocjacji, jeśli to wiesz. Bo to stawia cię w innej sytuacji, daje ci plus. Dobrze, teraz cena. Ile musi zarabiać sieć na tym, aby to się jej opłacało? Dlaczego nie chcieli dać mu 4,50? Zebraliśmy informację i wyszło, że około 100% narzutu ta sieć ma na swoje produkty tego typu, szybko rotujące i tanie. Czyli jeśli będzie kosztował ten produkt w sklepie u nich na półce 9 zł, to nasz producent otrzyma za niego 4,50. No musi otrzymać, może, bo sieć ma 100% narzutu. Czy to się sprzeda za 9 zł? Kolejne. Myślimy, zastanawiamy się, badamy. I badaliśmy to na różne możliwe sposoby. I właściwie wyszło nam, że za 11 zł też się sprzeda. <laughs> Dokładnie tak samo na konwersji 5%. No i to trzeba było bardzo dokładnie tylko określić, aby być pewnym tego, co mówimy. No to czyli ok. Teraz jak to sprzedać? Wytypujemy jeden region z określonymi sklepami, około 200 punktów i tam na nich zrobimy próbę. I to zaproponujemy. Dokładnie to powiemy podczas spotkania. No popatrz teraz na to, jak na całość. Kładziemy na stole produkt, to jest jedno, a dwa, kompletne rozwiązania. Jakby ubiegamy wszelkie dyskusje i problemy, które mogą nam przeszkodzić, bo przewidujemy, bo się przygotowaliśmy i wiemy, jak ci kupcy myślą. Cena, opakowanie, sposób transportu, cena finalna w sieci, miejsce ekspozycji, wpływ na wyniki sklepu. Gotowe rozwiązanie z ceną 4,50, tak jak chciał producent. Do tego brak jakiejkolwiek inwestycji ze strony sieci. No, poza jedną inwestycją. Muszą tam sobie wklepać ten produkt i należy mu jakieś kody swoje i to tyle. No i teraz jeszcze wisienka na torcie, żeby zaskoczyć. To jest jakby taki efekt wow zrobić, tak? To zmieniamy opakowanie całkowicie.
Na inne, na nowoczesne, na oryginalne. Dlaczego? No, bo wydawało mu się, że ma dobre opakowanie, ale ten produkt będzie stał w lodówce, ich lodówce, a tam są podobne do niego opakowania, więc nas musi się wyróżniać i już trzeba zmienić opakowanie. Dobrze, a co jest efektem wow? No, projektujemy etykietę i tworzymy nazwę produktu tak, jakby to była marka własna dla tej sieci. Tak, aby zobaczyli w tym dodatkową wartość. Bo zdrowe, świeże i jeszcze pod ich marką i w ogóle nie trzeba nic robić. Wyprodukowano dla i tu nazwa sieci. Fajnie to ma wyglądać. I to wszystko, co teraz po kolei wymieniłem, kładziemy na stole jako całość, a nie tylko produkt i daj mi pieniądze. Popatrz, ile rzeczy należy wziąć pod uwagę, jeśli chcesz rozmawiać z dużym graczem. Jeśli chcesz uniknąć kłopotów. Ile rzeczy trzeba przewidzieć, aby sobie samemu nie komplikować, aby nie dokładać pracy tym ludziom. Aby to było proste, bezkonfliktowe, łatwe, przyjemne i korzystne. No, to musi być korzystne dla obu stron. Problemem był tylko fakt, że trzeba było zrobić teraz drugie spotkanie, <laughs> no dokładnie z tymi samymi ludźmi, ale punkt wyjścia na tym spotkaniu będzie już gorszy, ponieważ, no co, nasz kochany producent spitolił pierwsze spotkanie z tymi ludźmi. No i to był pewien problem, aby drugi raz się z nimi spotkać, zacząć to od nowa, tak? A na to też są sposoby. Sprawa zmieniła zupełnie wymiar. Zaskoczyło i teraz właśnie mamy wiosnę roku pańskiego 2023, a oni ustalają sobie szczegóły na wspólnej umowy i za 2-3 miesiące ma to być wprowadzone. Zaskoczyło tym razem i to na jego warunkach, a nie na ich. A negocjacji ceny nie było żadnej. 4,50 okazało się logiczną i rozsądną ceną. Już parcia na obniżenie nie ma. A było początkowo. Dlaczego? Bo producent dał możliwość negocjowania ceny. A przedstawienie w taki sposób całości plus omówienie krótkie procesu produkcji wręcz uniemożliwia obniżenie tej ceny, bo w sumie po co? Wszystkie kryteria są spełnione i to się razem trzyma kupy. I oni, ci kupcy, nic nie muszą robić. Wystarczy powiedzą, jedziemy i gotowe. Popatrz, ile czynników wzięliśmy pod uwagę przed rozmową. Ile pracy trzeba było wykonać, aby przygotować się właściwie, aby dać sobie szansę na biznes. Naprawdę biznes, zamiast liczyć, że jakoś to się uda i że ktoś to zrobi za mnie, albo to wyjdzie jakoś tak magicznie, bo się zastanowią. To wszystko jest wykonalne i możliwe. Sam pomysł obarczony jest pewnym problemem. Całą pracę musieli wykonać kupcy. A wiecie, jak to jest. Albo nie mają czasu, albo się nie chce, albo mają 1000 innych powodów. Jak zlecisz to kupcom, zostawisz, to tego mogą nie zrobić. Pamiętaj, produkt, który chciał sprzedać mój klient, nie jest czymś wyjątkowym i sieć ta świetnie sobie radzi bez tego jego produktu. Kompletnie nic się nie stanie, jeśli go tam nie będzie.
Tą wartość całą trzeba było stworzyć, ale od początku do końca. Przez opakowanie, umiejscowienie, logistykę, przez każdy element, który wiąże się z procesem sprzedaży. To przykład z dużym graczem, ale metodyka myślenia jest zawsze ta sama. Cokolwiek sprzedajesz, zastanów się, co może blokować podjęcie decyzji. Przewiduj. I usuwaj wszelkie blokady, tak aby współpraca z tobą nie wymagała zbyt dużego zaangażowania, myślenia i w ogóle kombinacji ze strony kupującego. Upraszczaj to. A cenę przedstaw w taki sposób, aby negocjacje uniemożliwić, bo po co negocjować? Bo ludzie negocjują cenę najczęściej tylko z jednego powodu. Bo mogą. Bo ktoś im na to pozwolił. A czasami wręcz zachęca do tego. Powtórzę. Cokolwiek sprzedajesz, wyjdź daleko poza swój produkt. Przemyśl wszystkie aspekty związane z zakupem, z eksploatacją, ze wszystkim. I usuń wszelkie możliwe blokady bądź wątpliwości, zanim się pojawią. Tak pracują zawodowcy. I ty też tak możesz. Nawet jeśli sprzedajesz małe rzeczy do konsumentów, jakieś, nie wiem co, to element umiejętności handlowych, które wykraczają daleko poza to, co nam się wydaje, że wystarczy. To jest ten element. Warto się uczyć, ćwiczyć, przygotowywać się do swoich procesów sprzedażowych, do swoich rozmów. Warto to robić. Jak? Jak najszybciej. Zacznij od książki. A jeśli chcesz więcej praktyki, to zapraszam na trening. Trening umiejętności handlowych. Właśnie. Informacje na temat tego treningu znajdziesz tu. Dobrego dnia. Aha, jeszcze jedno. Nie spiesz się. Nie spiesz się, do cholery nie spiesz się. Nawet jeśli nie masz czasu, to się nie spiesz. W niczym. Nie spiesz się do cholery. Nie spiesz się. Gdybyś słyszał tyle rozmów handlowych, ile ja słyszałem, zobaczyłbyś, jaki to jest błąd. Dlaczego ludzie rozmawiając z klientami się spieszą? Jakby chcieli pokazać, że nie mają czasu dla swojego rozmówcy. Przecież to dokładnie odwrotne od tego, co chcesz osiągnąć. No chyba. No nie wiem, co chcesz osiągać. Jeśli dajesz odczuć rozmówcy, że nie masz dla niego czasu, że się spieszysz, to ja nie wiem, co chcesz robić. Nie spiesz się, bo to widać, to czuć i to nie pomaga. Pokazujesz tylko, że nie masz czasu. Nie masz czasu dla swojego klienta. Poza tym przygotuj się, przygotuj na wszelkie zasadzki, jakie mogą się pojawić, na wszelkie obiekcje, które mogą wyskoczyć i ubiegaj je, zanim się pojawią. To praca domowa, którą trzeba wykonać, a wtedy magiczne sztuczki sprzedażowe nie będą potrzebne i techniki, i te wszystkie rzeczy. Wpakuj do wora i zakop. Idealnie to, co teraz usłyszałeś, oddaje to zdanie wypowiedziane swego czasu przez Steve'a Jobsa.
Jeśli przyjrzysz się naprawdę uważnie, odkryjesz, że większość sukcesów odniesionych z dnia na dzień wymagało dużo czasu. Steve Jobs to powiedział. Dobrego dnia. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie.